Hejka. <clears throat> Cześć. <clears throat> Byłam długo chora i to teraz mam jeszcze trochę chrypę. Ale no, nie mogę mieć aż tak dużych zaległości, dlatego że nie opisałam już dwa, z dwa, dwa tygodnie, nawet chyba miesiąc, więc przepraszam was. Nie pamiętam już nawet, na której książce stanęłam. Hmm, chyba opisałam wam ostatnie Marysio, Marysie Rebusek. I Inki już nie, więc opiszę wam teraz Inkę. Inka y, to jest z nowej, z nowego. Bo są jeszcze te stare, na przykład ja mam psotkę ze starej serii. Nie, to jest stara. Nie, nowa. Co ja mam ze starej? O, te trzy, trzy książki, książki są ze starej. To jest nowej. Inka to moja, jedna z moich najulubieńszych książek. Jak wiecie, drugi jest za duży. Cóż, moim zdaniem większość książek polega na tym samym. Bo wszystko dzieje się z tym samym zwierzętami po prostu. W jednej z książek takich samych, prawda? Yy, dlatego, no, trochę mnie już zaczynają nudzić. I na dodatek, no, są takie grube tylko i wyłącznie dlatego, że mają strasznie długie, strasznie duże. Yy, ale książka naprawdę jest akurat jest okej. Naprawdę mogę wam na serio polecić. Mogę wam ją przeczytać, ale nie wiem, czy będziecie mnie nawet dobrze słyszeć. Zosia pomaga w schronisku dla zwierząt, gdzie pracuje jej ciocia Jola. Pewnego dnia dla schronis- do schroniska ktoś podrzuca w pudełku trzy maleńkie szczenięta, którym trzeba się, którymi trzeba się zająć. Szczególnej opieki wymaga najmniejszy z nich, suczka Inka. Zosia wie, że nie może mieć własnego psa, ale z upływem dni coraz bardziej przywiązuje się do szczeniąt, najbardziej zaś kocha Inkę. Jak dziewczynka poradzi sobie z rozstaniem, gdy suczka trafi do nowego domu? Tego dowiecie się już sami. Książka naprawdę fajna, trzyma w napięciu i naprawdę, no polecę wam ją, bo to jest bardzo, naprawdę jedna z moich najulubieńszych książeczek, jakie miałam. Tak, i chciałabym wam was również zachęcić, że żebyście oglądali mnie, no moje, właściwie to moją stajnię z końmi, przepraszam, z końmi Szlejch. A, a tutaj są konie z mojej stajni.
Sądzę, że wam się spodobały. Jeszcze nie ma tam wszystkich, ale no, tak. Chciałam wam pokazać, bo tam też są zwierzęta, prawda? No, tu akurat mowa o psach, no ale dobrze. To dziękuję za uwagę w tym odcinku.